Ameryka, kraj wolności, w którym nie wolno ci trzymać lodówki na werandzie po zachodzie słońca. Pierwszy fakt. W Alabamie zakazane jest noszenie fałszywych wąsów w kościele. Tak, dobrze przeczytałeś. W tym stanie, jeśli postanowisz założyć sztuczne wąsy w niedzielny poranek, ryzykujesz więcej niż tylko dziwne spojrzenia. Prawo powstało w dziewiętnastym wieku, gdy pewien lokalny komik doprowadził wiernych do takiego śmiechu, że msza została przerwana. Władze uznały, że śmiech w świątyni to obraza dla Boga i zamiast zakazać kiepskich żartów, zabronili wąsów. Dziś, ponad sto lat później, przepis wciąż istnieje. Wyobraź sobie policjanta z notatnikiem w ręku, który zapisuje: zbrodnia wąsy z włosia końskiego. Motyw humorystyczny. Jeśli kiedyś odwiedzisz Alabamę, pamiętaj, śmiech to grzech, a wąsy to dowód winy. Drugi fakt. W Arizonie nie możesz pozwolić, by osioł spał w wannie. To prawo brzmi jak żart pijanych kowbojów, ale jego historia jest prawdziwa. W latach dwudziestych ubiegłego wieku pewien farmer pozwolił swojemu osłowi zdrzemnąć się w starej wannie pod gołym niebem. Niestety powódź porwała wannę razem z osłem kilka kilometrów dalej. Ratownicy musieli organizować akcję ratunkową, która kosztowała więcej niż cały roczny budżet miasteczka. W odpowiedzi Rada Miejska uznała, że najłatwiej będzie zakazać osłów w wannach. Nie ulepszyli systemu przeciwpowodziowego, nie zbudowali tamy. Po prostu zabronili kąpieli kopytnym. Bo przecież w Ameryce, jeśli coś raz się wydarzyło, to trzeba to spisać jako wieczne prawo. Trzeci fakt. W Kalifornii nie możesz prowadzić samochodu w kapciach z futerka. Oficjalnie chodzi o bezpieczeństwo. Nieoficjalnie o jedną kobietę, która w latach pięćdziesiątych wjechała swoim kabrioletem w fontannę, tłumacząc, że pantofle jej uciekły. Legislatorzy wzięli to bardzo serio i uznali, że miękkie obuwie to zagrożenie narodowe. Od tamtej pory jazda w futrzanych kapciach może kosztować cię mandat. Ironią losu jest to, że w tym samym stanie możesz prowadzić samochód z psem na kolanach i to nikogo nie obchodzi. Ale kapcie? Kapcie to granica cywilizacji. Jeśli więc planujesz podróż po Kalifornii, zostaw futerko dla Hollywood. Na drodze obowiązuje dress code jak w biurze D M W. Czwarty fakt. W Connecticut zabronione jest jeżdżenie na wrotkach przez ulicę po zachodzie słońca. Prawo to brzmi jak relikt z czasów, gdy największym zagrożeniem dla społeczeństwa była młodzież z radiem na ramieniu. W Connecticut ustawodawcy postanowili, że nocna jazda na wrotkach to nie sport, lecz akt rebelii. Wszystko zaczęło się od grupy nastolatków, którzy w latach siedemdziesiątych urządzali nocne przejazdy po centrum miasteczka, zakłócając spokój starszych mieszkańców. Zamiast zaproponować rampę czy skatepark, Rada Miasta przegłosowała zakaz. Dziś, mimo że nikt już nie pamięta, kiedy ostatnio widziano tam wrotkarza po zmroku, przepis wciąż obowiązuje. Policjanci mają prawo zatrzymać cię, jeśli w blasku księżyca spróbujesz zatańczyć do disco na czterech kółkach. Ameryka, kraj, w którym nocne światła neonu są mile widziane, ale świecące rolki to już zagrożenie dla porządku publicznego.
Piąty fakt. W Maine zabronione jest parkowanie przed Dunkin' Donuts dłużej niż piętnaście minut. Ten przepis narodził się z czystego chaosu i kofeiny. W miasteczku South Berwick mieszkańcy uwielbiali spędzać przed lokalnym Dunkinem całe poranki. Pili kawę, rozmawiali, a ich auta blokowały ruch. Władze zamiast cieszyć się lokalną integracją uznały, że to zamach na efektywność. I tak powstał zakaz parkowania powyżej kwadransa. Straż miejska pilnowała go z gorliwością godną służb specjalnych. Kto zapomniał o czasie, znajdował za wycieraczką mandat i zimną kawę. Dziś w erze drive-thru i aplikacji przepis jest kompletnie bez sensu, ale wciąż istnieje. To dowód, że w Ameryce można być wolnym człowiekiem, dopóki twoje espresso nie trwa dłużej niż piętnaście minut. W końcu porządek to rzecz święta, szczególnie gdy pachnie pączkami i wanilią. Szósty fakt. W Ohio nie wolno upijać ryb. Tak, naprawdę. Prawo stanowe zabrania podawania alkoholu rybom. Jego geneza jest równie absurdalna, co sam zapis. W latach trzydziestych pewien przedsiębiorczy właściciel tawerny wpadł na pomysł alkoholowych zawodów rybackich. Chciał sprawdzić, czy ryby będą łatwiej dawać się złapać, jeśli wcześniej napiją się piwa. Wpuścił więc do stawu kilkanaście beczek z resztkami alkoholu i ogłosił konkurs. Efekt? Staw zamienił się w pijaną orgię płetw i bąbli, a kilka karpi naprawdę zaczęło płynąć do ludzi po więcej. Lokalne władze uznały, że to wystarczający powód, by napisać prawo zakazujące podawania napojów alkoholowych stworzeniom wodnym. Dziś przepis brzmi jak żart, ale jest realny. W Ohio możesz mieć piwo w ręku, możesz mieć rybę, ale nie możesz ich połączyć w jedną imprezę. Siódmy fakt. W Nowym Jorku zakazane jest sprzedawanie lodów na rożku w niedzielę. To brzmi jak bluźnierstwo w kraju, który wymyślił hot doga i wolność osobistą. Prawo sięga czasów, gdy władze próbowały chronić Dzień Święty przed nieobyczajną radością. Właściciele lodziarni musieli zamykać sklepy lub przechodzić w tryb łyżkowy. Sprzedawali lody tylko w kubkach, bo rożek był zbyt wesoły, zbyt światowy. Dzieci płakały, rodzice kleli, a policjanci z powagą pilnowali, by nikt nie trzymał chrupiącego wafelka. Choć przepisu dziś nikt nie egzekwuje, formalnie nadal obowiązuje. To symbol Ameryki, w której można kupić broń w niedzielę, ale nie wolno rozkoszować się słodkim rożkiem. Niby wolność, ale z limitem na polewę karmelową. Ósmy fakt. W Północnej Karolinie nie wolno fałszywie ogłaszać istnienia U F O. W latach pięćdziesiątych, gdy wszyscy bali się kosmitów i Rosjan, pewne miasteczko przeżyło inwazję. Lokalny radiowiec dla żartu ogłosił, że na niebie widać latający spodek. Ludzie wpadli w panikę, policja ruszyła z karabinami, a burmistrz włączył syreny alarmowe. Gdy okazało się, że to tylko pijany żart, stanowa legislatura postanowiła działać. Stworzyli prawo zakazujące fałszywego informowania o U F O. W efekcie dziś można zgłaszać prawdziwe kosmitów, jeśli się pojawią, ale nie wolno żartować z ich wizyt. To jedyne miejsce na świecie, gdzie śmiech o obcych może skończyć się mandatem. A może właśnie o to chodziło, by obcy wiedzieli, że nawet ich żarty są tu traktowane śmiertelnie poważnie.
Dziewiąty fakt. W Kentucky nie możesz nosić lodówki na trawniku. Brzmi jak absurd, ale to prawo istnieje. Naprawdę. W połowie dwudziestego wieku mieszkańcy Kentucky mieli dziwny zwyczaj wystawiania starych lodówek na podwórka, jako coś w rodzaju domowego magazynu lub chłodni dla piwa. Problem w tym, że dzieci zaczęły traktować te metalowe skrzynie jak zabawki i kilka razy doszło do tragicznych wypadków. Władze zamiast promować recykling czy edukację, wpadły na genialny pomysł zakazać wystawiania lodówek w ogóle. Dziś więc, jeśli postanowisz urządzić sobie pod gołym niebem bar z chłodzonymi napojami, możesz dostać mandat. Ciekawostka? Prawo nie mówi nic o zamrażarkach. Tak więc teoretycznie możesz postawić ogromną zamrażarkę na trawniku i wypełnić ją lodami, byle nie miała drzwiczek jak lodówka. Biurokracja w najczystszej, chłodnej postaci. Dziesiąty fakt. W Pensylwanii zabronione jest spanie na szczycie lodówki. Nie wiadomo co gorsze, fakt, że ktoś naprawdę to zrobił, czy że ustawodawcy uznali to za wystarczający powód do stworzenia prawa. Historia głosi, że pewien robotnik z Filadelfii po powrocie z długiej zmiany zasnął na szczycie przemysłowej chłodni w fabryce mięsa. Szef, zamiast po prostu go obudzić, wezwał policję. Ta zaś uznała, że należy zapisać taki przypadek w kodeksie. I tak oto powstało prawo, które zabrania spać na, wewnątrz lub pod urządzeniem chłodniczym. Dziś, mimo że nikt już tego nie egzekwuje, przepis wciąż jest częścią lokalnego prawa. To jedyny przypadek w historii, gdy człowiek chciał się tylko zdrzemnąć, a stworzył nową kategorię przestępstwa – sen w chłodnym stylu. Jedenasty fakt. W Wirginii nie wolno kleszczom polować na niedźwiedzie. Tak, to brzmi jak bajka dla biologów po winie. A jednak w Stanowym Kodeksie Ochrony Przyrody pojawił się zapis zabraniający organizmom pasożytniczym uczestniczyć w polowaniu na duże drapieżniki. Wszystko zaczęło się od lokalnej gazety, która w latach pięćdziesiątych opisała przypadek myśliwego, którego pies został ugryziony przez kleszcza przenoszącego chorobę. Dziennikarz żartobliwie napisał, że kleszcze też polują na niedźwiedzie. Legislatorzy bez cienia ironii dodali do ustawy punkt o zakazie takiego polowania. Efekt? Dokument, który do dziś brzmi jak efekt halucynacji po ukąszeniu komara. W Ameryce możesz nosić broń, możesz mieć misia w salonie, ale nie możesz być kleszczem z ambicjami. Biologia według prawa, dosłownie absurdalna. Dwunasty fakt. W Nowym Meksyku nie można tańczyć z sombrero na głowie. Prawo powstało w czasach, gdy tańce uliczne budziły większy strach niż epidemie. Pewien pastor w latach trzydziestych prowadził kampanię przeciwko nieprzyzwoitym tańcom z kapeluszami, twierdząc, że sombrero symbolizuje grzech i lenistwo. W końcu stanowa rada, zmęczona protestami, dodała do kodeksu zapis zakazujący tańczenia z kapeluszem meksykańskiego typu. Dziś brzmi to jak Kiepski żart z westernu, ale przepis nadal istnieje. Jeśli więc planujesz imprezę w Santa Fe i masz sombrero, możesz pić, śpiewać, grać na gitarze, ale nie tańcz. Chyba że chcesz zobaczyć, jak policjant tłumaczy ci, że rytm i nakrycie głowy to zbrodnicze połączenie. Taki jest duch amerykańskiej prewencji. Mniej muzyki, więcej prawa. Trzynasty fakt. W Kansas nie wolno rzucać nożem w cebulę po godzinie siedemnastej. Brzmi jak zakaz z programu kulinarnego prowadzonego przez psychologa. Historia mówi, że w latach pięćdziesiątych pewien kucharz z Topeki wpadł w szał po pracy i zaczął ćwiczyć precyzyjne rzuty w warzywa. Skończyło się rozbitą witryną i traumą dla połowy restauracji. Rada Miejska uznała, że wieczorne cięcia w cebuli to poważne zagrożenie społeczne. Tak powstało prawo, które zakazuje rzucania ostrymi przedmiotami w żywność po godzinie piątej po południu. Dziś brzmi to jak prima aprilis, ale funkcjonuje naprawdę. W Kansas możesz więc grillować steka o północy, ale jeśli dotkniesz cebuli z nożem po zachodzie słońca, oficjalnie łamiesz prawo. Ostra kuchnia w najczystszym wydaniu. Czternasty fakt. W Nevadzie zakazane jest prowadzenie wielbłąda po autostradzie. To nie metafora, to przepis. W dziewiętnastym wieku, gdy pustynne drogi dopiero powstawały, armia eksperymentowała z wielbłądami jako środkiem transportu. Zwierzęta rzeczywiście się sprawdzały, dopóki nie zaczęły blokować dyliżansów i wypadków. Jeden z takich incydentów doprowadził do powstania pierwszego na świecie zakazu prowadzenia wielbłądów po drogach publicznych. Dziś, w erze Tesli i radarów, prawo wciąż obowiązuje. Jeśli więc masz ochotę wybrać się w podróż w klimacie Lawrence z Nevady, pamiętaj, koń, tak, osioł, może być, ale wielbłąd to już wykroczenie. Ameryka nie żartuje z pustynnych korków. Piętnasty fakt. W Wisconsin nie możesz podawać margaryny w restauracji bez ostrzeżenia. Tak, to oficjalne prawo. Powstało w latach czterdziestych, gdy margaryna była nowością i lobby mleczarskie uznało ją za kulinarne zagrożenie. Politycy, finansowani przez producentów masła, przeforsowali ustawę, która wymagała od restauracji informowania klientów, że nie dostają prawdziwego masła. W praktyce wyglądało to tak, że kelner musiał szeptać do gościa: to nie masło, proszę pana. Dziś brzmi to jak parodia gastronomii, ale wciąż obowiązuje. Jeśli więc w Wisconsin ktoś przyniesie ci tost i nie ostrzeże o margarynie, masz prawo się obrazić, a nawet pozwać lokal. W kraju, który wymyślił fast food, najgroźniejszym oszustwem okazała się roślinna pasta do smarowania. Szesnasty fakt. W Michigan nie wolno zostawiać aligatora w telefonicznej budce. To prawo wydaje się tak absurdalne, że aż trudno uwierzyć, iż ktoś musiał je napisać. A jednak w latach sześćdziesiątych Pewien turysta przywiózł z Florydy młodego aligatora i, nie wiedząc, co z nim zrobić podczas postoju, tymczasowo zamknął go w budce telefonicznej. Gdy przechodnie usłyszeli syk, uznali, że to nowy rodzaj automatu i zaczęli dzwonić z przerażeniem do straży miejskiej. Po akcji ratunkowej pełnej krzyków i ugryzień władze Michigan stworzyły przepis zakazujący pozostawiania gadów w miejscach publicznych, w tym w budkach. Dziś, w erze smartfonów, sam fakt istnienia budki telefonicznej to już zabytek, ale prawo wciąż stoi. Możesz więc legalnie trzymać aligatora w domu, w samochodzie, a może i w jacuzzi, ale nie w budce. Taka jest logika. Zęby tak, telefon nie. Siedemnasty fakt. W Missouri nie wolno karmić niedźwiedzia lodami. Historia tego prawa zaczyna się w latach trzydziestych, kiedy w pewnym zoo w Springfield turyści zaczęli wrzucać niedźwiedziom resztki deserów przez ogrodzenie. Zwierzęta zakochały się w słodyczach, a jeden z nich, zwany Bruno, nauczył się błagać o lody, stojąc na tylnych łapach i robiąc słodkie miny. Problem w tym, że po kilku tygodniach Bruno zaczął tyć jak amerykański senator po kampanii wyborczej. Weterynarze wpadli w panikę, a władze postanowiły interweniować prawnie. I tak oto pojawił się zakaz karmienia niedźwiedzi deserami, zwłaszcza lodami. Dziś brzmi to jak absurd, ale nadal obowiązuje. W skrócie, możesz niedźwiedzia fotografować, głaskać z daleka, ale jeśli podasz mu rożka waniliowego, jesteś przestępcą. Czasem trudno stwierdzić, kto tu naprawdę wymaga ochrony – zwierzęta czy zdrowy rozsądek. Osiemnasty fakt. W Georgii nie możesz jeść kurczaka widelcem. Tak, w mieście Gainesville, stolica amerykańskiego drobiu, istnieje oficjalne prawo zakazujące używania sztućców przy jedzeniu kurczaka. Ustanowiono je w latach sześćdziesiątych jako żart podczas lokalnego festynu, by promować prawdziwy południowy styl. Problem w tym, że nikt żartu nie usunął z kodeksu. W efekcie prawo wciąż funkcjonuje, a kilka lat temu policjant naprawdę wystawił turystce symboliczny mandat za nielegalne posługiwanie się widelcem. Oczywiście później jej pogratulowano i zrobiono z tego medialny show. Dziś Gainesville z dumą broni swojej reputacji, tam nikt nie je kurczaka z elegancją, tylko z zaangażowaniem. Jeśli więc chcesz odwiedzić Georgię, odłóż widelec, załóż serwetkę i zanurz dłonie w tradycji. Bo w tym mieście mięso i prawo łączy jedna zasada. Wszystko najlepiej smakuje, gdy brudzisz palce. Dziewiętnasty fakt. W Oklahomie zakazane jest robić miny psom. To nie żart. W latach czterdziestych pewien chłopak próbował rozśmieszyć policyjnego psa, robiąc mu przed nosem głupie miny. Zwierzę potraktowało to jako atak i rzuciło się na niego. Media opisały incydent jako tragiczny pojedynek inteligencji człowieka i psa, co wystarczyło, by ustawodawcy zareagowali. Wprowadzono prawo zabraniające prowokowania psów poprzez mimikę twarzy.
Dziś zapis brzmi komicznie, ale policja traktuje go poważnie. W praktyce oznacza to, że możesz pogłaskać psa, porozmawiać z nim, ale nie wolno ci się wygłupiać mimicznie. Oto Ameryka, kraj, w którym wolność słowa kończy się tam, gdzie zaczyna się pysk. I choć trudno uwierzyć, że ktoś dostałby mandat za uśmiech do buldoga, prawo pozostaje. Bo jeśli ktoś kiedykolwiek zadrwi z pitbulla, państwo już wie, jak reagować. Dwudziesty fakt. W Rhode Island zakazane jest noszenie przez kobiety przezroczystych ubrań podczas koncertów. To prawo powstało w latach pięćdziesiątych, gdy moralność była sprzedawana w pakiecie z radiem. Po jednym z występów jazzowych lokalna prasa opisała wokalistkę jako zbyt błyszczącą. Słowo stało się skandalem i doprowadziło do uchwalenia przepisu o przyzwoitym ubiorze scenicznym. Co ciekawe, prawo nie dotyczy mężczyzn, bo jak wiadomo, ich przezroczystość nie jest zagrożeniem dla porządku publicznego. Dziś ten zapis wydaje się reliktem z czasów, gdy muzyka była niebezpieczna, a błysk cekinów mógł zgorszyć cały stan. Ale przepis nadal istnieje. Uroczo absurdalny jak jazzowy saksofon w kościele. Rhode Island. Jedyne miejsce, gdzie biurokracja ma opinię o twojej garderobie. Dwudziesty pierwszy fakt. W Tennessee nie wolno sprzedawać pustych torebek po chipsach jako pamiątki po imprezie. Brzmi jak żart, ale to prawo powstało naprawdę. W latach dziewięćdziesiątych pewien właściciel baru postanowił dorobić, sprzedając klientom puste opakowania po chipsach z dopiskiem „autentyczne ślady szalonej nocy”. Ku jego zdumieniu pomysł chwycił. Turyści kupowali je jak relikwie. Problem pojawił się, gdy lokalne służby sanitarne uznały, że to sprzedaż odpadów spożywczych w celach komercyjnych. Sprawa trafiła do sądu, a w efekcie uchwalono nowe prawo, które zabrania handlu pustymi opakowaniami po żywności. I tak oto Tennessee stało się stanem, w którym można sprzedać używane kowbojki, zardzewiałe tablice rejestracyjne, a nawet wysuszone żaby, ale nie pustą paczkę po chipsach. Oto wolny rynek w wersji z sensem humoru, którego nikt nie chciał zrozumieć. Dwudziesty drugi fakt. W Colorado zakazane jest jazda na koniu po alkoholu. Teoretycznie brzmi to logicznie, ale dopiero historia pokazuje pełnię amerykańskiego geniuszu. W latach siedemdziesiątych pewien rancher postanowił wrócić z baru do domu, jadąc na swoim wiernym koniu o imieniu Daisy. Problem w tym, że po drodze Daisy uznała, że ma dość pijanego pasażera i weszła na główną ulicę miasta, powodując korki i chaos. Policjanci zatrzymali duet, ale nie wiedzieli, kogo aresztować, człowieka czy konia. Sąd orzekł, że koń był narzędziem przestępstwa, a jego właściciel odpowiada jak kierowca samochodu.
Od tamtej pory w Colorado jazda na koniu po piwie to przestępstwo na równi z prowadzeniem auta. Tak więc, jeśli marzysz o westernie po kilku tequilach, pamiętaj, że w tym stanie nawet koń musi być trzeźwy. Ameryka, gdzie alkohol nie zna granic, ale prawo zna każdą kopytę. Dwudziesty trzeci fakt. W Karolinie Południowej nie wolno trzymać flaminga w wannie. To nie żart, to zapis z prawdziwego miejskiego kodeksu. W latach czterdziestych pewna ekscentryczna dama trzymała flaminga w łazience, bo, jak twierdziła, różowy ptak lubi różowe kafelki. Kiedy ptak uciekł i narobił bałaganu w hotelu, właściciele uznali, że należy to uregulować. I tak oto powstało prawo zabraniające utrzymywania egzotycznych ptaków w urządzeniach sanitarnych. Dziś trudno stwierdzić, co bardziej szalone, to, że ktoś faktycznie kąpał flaminga, czy że państwo amerykańskie postanowiło to sformalizować. W Karolinie Południowej możesz więc mieć aligatora w basenie, konia w garażu i papugę w kuchni. Ale flaming w wannie to już grzech przeciwko porządkowi publicznemu. Jakby świat naprawdę potrzebował różowych paragrafów. Dwudziesty czwarty fakt. W Illinois nie wolno jeść w restauracji z rybą w kieszeni. Ten zakaz brzmi jak coś wymyślonego przez kabaret, ale jego źródło jest boleśnie prawdziwe. W latach dwudziestych pewien rybak przyniósł do restauracji własnego pstrąga, chcąc go tylko pokazać znajomym. Ryba wypadła z kieszeni na podłogę, poślizgnęła się na niej kelnerka, a całe towarzystwo trafiło na pierwsze strony lokalnej gazety. Efektem był przepis zakazujący posiadania surowych ryb w miejscach konsumpcji publicznej. Brzmi absurdalnie, ale wciąż obowiązuje. Dziś nikt już nie nosi ryb w kieszeni, ale prawo pozostało, jak muzealny eksponat ludzkiej głupoty. Illinois, stan, w którym możesz mieć stek w torbie, ale jeśli masz dorsza w marynarce, jesteś potencjalnym przestępcą. Smacznego, ale zgodnie z przepisami. Dwudziesty piąty fakt. W Montanie nie wolno prowadzić owcy w kabinie ciężarówki bez opiekuna. Tak, dokładnie tak brzmi paragraf. Powstał po incydencie, gdy pewien kierowca postanowił zabrać swoją owcę na przejażdżkę po górskich drogach. Zwierzę, jak to owca, uznało, że krajobraz jest fascynujący i wyskoczyło przez okno w ruchu. Cała sytuacja skończyła się korkiem, trzema uszkodzonymi autami i owcą, która, o dziwo, przeżyła. Policja zareagowała w jedyny znany Ameryce sposób. Stworzyła prawo. Dziś każda owca w kabinie musi mieć osobę odpowiedzialną za zachowanie zwierzęcia. W praktyce oznacza to, że kierowca potrzebuje pasażera do owcy. Biurokracja w Montanie osiągnęła poziom poezji. Człowiek, maszyna i baran w trójkącie legalności. Dwudziesty szósty fakt. W Luizjanie zakazane jest rzucanie tostów w paradach. Mowa o słynnych pochodach Mardi Gras, gdzie przez lata tłum rzucał wszystkim, co miał pod ręką. Koraliki, monety, a czasem nawet pieczywo. Pewnego roku lokalna piekarnia uznała, że dorzuci trochę świętego chleba w kształcie tostów, symbolizując szczęście. Problem w tym, że kromki wypieczone na kamień zaczęły działać jak dyski. Kilka osób trafiło do szpitala, a jedno auto policyjne dostało tostem w szybę.
W odpowiedzi stan uchwalił zakaz rzucania pieczywem podczas wydarzeń publicznych. Dziś można rzucać pluszakami, kwiatami, a nawet miniaturowymi butelkami rumu. Ale chleb to już broń. Luizjana, gdzie Boże ciało i śniadanie spotkały się w sądzie. Dwudziesty siódmy fakt. W Nebrasce zakazane jest szczekanie na burmistrza. To prawo powstało po wydarzeniu, które trudno byłoby wymyślić nawet scenarzyście Monty Pythona. W latach trzydziestych pewien farmer przyprowadził swojego psa na spotkanie miejskie. Zwierzak, zirytowany przemówieniem burmistrza, zaczął szczekać bez przerwy. Publiczność się śmiała, burmistrz się obraził, a Rada Miasta uznała, że trzeba coś z tym zrobić. I tak powstało prawo zakazujące publicznego szczekania na urzędników miejskich. Dziś już nikt tego nie egzekwuje, ale przepis nadal istnieje, przypominając, że w Ameryce nawet psy mają ograniczoną wolność słowa. W końcu, jak mawiają prawnicy z Nebraski, w demokracji każdy może mieć głos, byle nie w formie ujadania. I tak właśnie wygląda kraj, który wynalazł wolność i natychmiast ją uregulował paragrafami o wąsach, flamingach i tostach. Bo jeśli coś pokazują te przepisy, to jedno. W Ameryce można zrobić prawie wszystko, dopóki nie jest to zabawne.